Cześć, z tej strony LamBAZZ. A to już kolejny odcinek, kolejna ofiara. No i co? Zaraz sprawdzimy na mapie, gdzie mamy się tym razem udać. No i dowiemy się, kim jest nasza kolejna ofiara. Powiem wam szczerze, że no, gra zbliża się powoli już do końca. Powoli, powoli. Jeszcze kilka odcinków przed nami będzie jednak. Okej, gdzie ja mam iść? Nie bardzo wiem. A dobrze, tutaj. Tutaj i... Aha, do garażu. Okej. Okej. Od razu ten krzyż, czy tam krucyfiks sobie przestawimy, dobra. Garaż, okej. A, no czyli kierowca będzie naszą kolejną ofiarą. Zaraz, zaraz, co tu możemy wykombinować? Jakaś kaseta jest, nie wiem, po co to w ogóle mi było.
Oh, hi, Lucius. If you have some spare time, you can search for my band's cassette. I would, but I have to wait until your father gets here.
Aha, no kasetę, mam kasetę. Okej. To już wiemy, do czego ta kaseta. Masz.
Oh, you found it. Awesome. Thanks a lot, Lucius.
No, wiem, że zajebiście.
I'm sure you'll like it too.
Co ja coś tu mogę zrobić?
Ah, after all we've been through, isn't it nice to just relax and listen to some great music?
Czekaj, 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 czekaj. A. Dobra, ja odwrócę uwagę tego murzyna, bo on mi tu przeszkadza. A wiem, jak to zrobić z poprzedniego odcinka, prawda? No, come on. Okej. Okej.
Hey, can you hear that? I think there's something wrong with the washer again.
Dobra, i teraz kierowca został sam. I będziemy mogli mu tam popsocić coś. Widocznie ten kierowca
Hello, son.
jest strasznie zajęty słuchaniem tej muzy. Ciekawe, czy będziemy mogli teraz to podpieprzyć.
You know, time passes a lot faster with music.
Możemy. Okej. Coś jeszcze? Nie wiem, do czego to. Ale chwila.
Ej, mogę połączyć. Nie, nie to chciałem. Co ja mogę zrobić z tym? Mogę jakoś tu zatkać coś? Nie. Nie wiem. O, tutaj położyć. No i? Chwila.
Shh, listen.
Chwila, chwila, chwila. Teraz. Cholera wie, no. Poczekajcie, poczekajcie. Tak. I tak? Zadziałało. Spoko. Okej. Co mu jest? I co, już nie żyje? Się... Straci przytomność. No ale dobra, ale co? Co ja tu mogę zrobić? A. Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Wentylacja. Okej, wentylacja, poczekajcie. Sprawdzę. Dobra. Tutaj jest panel kontrolny.
Hey, if it ain't the boy wonder. Have you found that tire iron for me yet?
Chwila. Mogę? O tak. O, jest! Jest, ludziska, jest. Czyli co, kolejna ofiara na naszym koncie? Tak jest. Tak, jest. Bardzo ciekawe. Ale jakoś wszystko było tak,
No, sir. I didn't see anything.
nie wiem, poukładane w pobliżu, że nie mogliśmy na to nie wpaść.
I was in the other room trying to fix the washer. When I came back, the car was running, and he was lying on the floor.
Let me get this straight. You were in the next room and didn't hear the car starting by itself.
No, sir. I didn't hear anything over the music. I know how it sounds, but I swear I'm telling you the truth.
Yeah, right. Well, you can explain that to the judge. I'm gonna go get the deputy here. So this is just to make sure you don't go do anything stupid.
Ho, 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 jest podejrzanym. O, jest podejrzanym. Okej. Czyli jak dobrze mi się wydaje, to będzie kolejna ofiara. Tak, Will. Kolejna ofiara, którą załatwimy w następnym odcinku. No a to by było na tyle w tym. Trzymajcie się, do usłyszenia. Hej.